Siemano widzowie, z tej strony SzumbikX, a w dzisiejszym odcinku e, nowa seria, czyli gram losowo e, z, o, z, no, z losowymi typkami na każdym trybie. Czy to rankingi, czy to nie. Reaktywacja, zwykła reaktywacja, e, na przykład rankingi i reaktywacja też. E, zero budowania, rankingi nie, także to będzie długa seria. No to przez dwa tygodnie może będą. Można, mo, będę grał oprócz solo oczywiście. Wszystkie, dlatego dzisiaj zagramy pary. Zobaczymy, czy z kimś uda nam się wygrać. Mam plany na jeszcze parę, duży, dużo serii jest, tak. I wyczekujcie na piosenkę yy, rocznicową oczywiście. Dobra. Z kim jestem? A czemu nie ten? Jestem z, w ogóle jestem z kimś, ten? Czekaj. Ej, nie no, są oddziały, dlaczego z nikim nie gram w bitwy? Dobra, może ktoś jeszcze dołączy. Ej, czemu nic z nikim nie jestem? W sensie w drużynie. Dobra, wychodzę, bo nikogo nie ma. Dobra, to może zagram trójki? Czekaj, jest pytanie, co teraz gram, bo <laughs> zapomniałem. Chyba gram... Nie, pary, no. Uzupełnij. Pary, dobra, teraz może. Dobra, teraz mam nadzieję, że z kimś będę. A jaki obstawiacie wynik Manchester City, yy, Real Madryt, bo Borussia teraz gra, jak ja to nagrywam, w pięćdziesiąta pierwsza minuta, zero zero.
Liga Mistrzów P S G Brest. Dziś będzie o dwudziestej pierwszej, trzy zero jak na razie. O, w ogóle z kimś jestem super, ja jestem jakimś Iwenie, czy to... Nie, dobra, nie znam się na czytaniu. Ym, to znaczy, że jedziemy... No w sumie nie. Dobra, ja zaznaczam. Lecimy tu. Yy, nie wiem czemu to, tak po prostu. Yy, nie wiem, gdzie, gdzie jest mój, mój kolega. Tam gdzieś, gdzieś jest. Mam nadzieję, że się posłucha. No, w przyszłym tygodniu też będzie ta seria, bo to będziemy tak, takie co, no w sensie, no nie wiem, czy codziennie. Boże. Ja lecę tu i mam to w dupie. No i Sigma, dzięki, ziomuś. Mhm. Oczywiście z tego będzie playlista i z-, i po-, prawdopodobnie już w weekend będzie playlista z całymi rankingami wszystkimi. Możliwe też, że wystąpi Sigma Gładki na streamach moich, yy, sobotnich, piątkowych, sobotnich i niedzielnych. Bo w piątek będzie i odcinek i stream. Nie z tej serii, tylko będzie z grania chyba z widzami, możliwe. Jeszcze zobaczymy, bo dokładnie jeszcze nie wiem. Oż w mordę. O, zarobiście mi się trafiło, fajnie. Dobra, zmieniam sobie. O, no, teraz to jest O P. Tum, tum, tum. Nie, kurczę, dobra, jest. Ja zawsze tak robię odruchowo. Nie wiem czemu. Nie lubię tej. To jest najgorsza moja broń w życiu. O, pociąg pojechał. Super. Ej, dobra, wiem co robimy. Ja wiem co robimy. Robimy ten. Eee, ten, kurde. Eee, Ej, pytam. No nie pamiętam jak się to nazywa. No kurde, kurde, jak to się... Muszę sobie przypomnieć. Czekajcie widzowie. O, Skybase. O, robimy Skybase. Sky Limit inaczej. Jak to woli, nie wiem. Okej.
Trzeba zbierać te materiały. Ej. Wait. Wait. Hi. Hmm, co by z tobą zrobić? Dobra, wybuchnę cię. Nie, jaki zaraz, jaki zaraz to... <laughs> Nie no, kocham to. Jak on to słodko idzie. Hmm. Hmm, hmm, hmm. Dobra, leży. Skibidi, pozdro. Aha, nie zaliczył mi killa, walić. O Jezu, jakie gówno. Apteczka, nie da się już zbierać, no tak mam ten. A, nie tą bronią chciał załatwić. A ten, kurde. Co on robi? A. Dostał, leży. Dobra, my, my kill. Where is? O, tu jest. Ej, wolno headshota. Albo nie. Albo. No, człowieku i tak to mi swoja eliminacja, chamień. Walony. O, czekajcie, to sobie już wystrzelę. Tu mam jeszcze trochę, tu mam wszystko i tu mam... Też sobie wystrzelę. Lecę na to miejsce. Ciul, że <laughs> walić to, że lecę, jadę bez niego. Czekaj, on chamsko zabiera mi te eliminacje. W sensie, no nie zabrał mi, ale jakby się dało, to by zabrał mi. Gdzie on chciał lecieć? Czekaj, nawet nie wiem, kurna, ja jestem słaby tym mot. O ten ham. Dobra, dzięki, przepraszam. Ja mam jechać? Dobra, lecę. Skrzyneczka. Okej.
Dobra. To w niego strzelili? Nie, to nie w niego. Aj. O, ten ham. Chodź tu po mnie, please. Nie, no dobra, człowiek, on się, on się rozdzielił. No człowieku, no straciłem takiej temy tylko dlatego, że ten. Że on się na we mnie nie wrócił. No jak to przegra, to jest walonym, ty- walonym typem. Boże, co on... Jezu, jakie... Co ja oglądam? Jezu, jak... Co ja ro- oglądam, człowieku? Katanę tam masz po prawej. Bo teraz na wprost, leć po nią. Nie, no dobra, trzech, to debil. Z kim ja gram? Dobra, wygraj to, wygraj. Nie, gdzie ty strzelasz? Jezu, jaki, Jezu, jaki pedał! Jezu, jaki pedał! Nie, co on ro... Nie, dobra, człowieku. On jest jakiś upo. Dobra, dziękuję wam za ten odcinek z pierwszej serii. Nara.